Startujemy drugi odcinek.
Co? Ale jak tak można?
Tak, tak można. Kurwa. Po roku postanowiłem takie coś odjebać, a ty jeszcze coś się prujesz.
Brak odpowiedzi, że w czekaj. Dobra, jestem.
<laughs>
<laughs> Zdarza się. Tutaj dostałem tipa, żeśmy się trzymali razem, ty no co oni nie powiedzą.
No homo.
Nie no, uspokój się, bo cię zabiję. <laughs>
A co? Ty pomagasz?
Ja oglądam George'a Palguma.
<laughs>
Są kurna kuloodporne jak rodzina deski, dobra.
Ale nie dziadek.
Straciliśmy to szybko. <laughs> Do dwukropek moment.
<laughs> Zostawić czy nie zostawić?
Kurwa no.
A to jest pytanie.
Nie wiem, na zobakie przeskoczyłem jak na... Kurna, już może przestajmy, co? <laughs>
No. <laughs> Bo ja chcę to wrzucić na YouTube, a nie wrzucić takie dwuminutowe.
Dobra, 30 kurna minut by normalnie trwał odcinek, ale co 28 minut to byłoby wyzywanie martwych osób.
<laughs> Znaczy, mi jakoś to nie przeszkadza, ale bardziej chodzi o to, jak deska by zareagowała.
Deska nie musi wiedzieć. Dobra, chodź tutaj.
<laughs> I mean...
Dobra, jebać to shotguna.
Jakie jebać. Patrz. Otwierasz drzwi. Nie!
<laughs> I jesteś w kwasie i nie masz połowy HP.
85 autysto. Dobra. Ale mam coś już lepszego.
Jest. Uuu, czek. Adrenalin, dawaj. Dobra.
Ty?
O, teraz tam popylam. O kurde, nie!
A! Kurwa jebana.
O, pana czarnego. A, jeszcze mu seryjkę w plecy dałem.
A! Wait! A, dobra. No!
Cześć, znowu zadałem seryjkę czarnemu. A, już nie żyje tank. Nieważne.
A.
Everybody grab a weapon.
A jeszcze 28 pocisków. 29 pocisków do granatnika, spokojnie.
O kurde, ile pilsów.
Jest!
Boing. Dwa. Boing. Boing. A gość już nie żył.
To dobi.
Dobiłem właśnie.
<laughs> Ja ci pokażę boink. Boink.
<laughs> A to boomer w ogóle. No kurna. Ty, weź jebnij w samochód.
Ja myślałem, że będzie alarm.
Chodźmy. Wait, tam idziemy?
O, twój stary charger.
Ale ja. Podoba mi się, jak każdy z nas ma dla siebie murzyna.
<laughs> Każdy ma jednego Sigusa, to mi się podoba.
Kurwa. Demon Slayer, kurwa.
Co, masz astmę?
<laughs>
<laughs> Dobra, nie mogę zrobić tego.
A ty nie masz... Wait, a ty przypadkiem nie masz?
<laughs> Mam.
<laughs>
Znaczy nie wiem, czy mam.
Kurwa, Demon Slayer. Imagine być w świecie Demon Slayera i kurwa mieć astmę.
<laughs> Jesteś w cipie.
<laughs>
Y'all better not shoot that car.
Znaczy nie wiem, czy mam, nie wiem, czy mi nie zniknął.
Up here.
Skancelował.
I'm a reload.
No to po jakimś czasie znika.
Oh, this is all go.
Ups.
<laughs> Obydwoje żeśmy zignorowali, żeśmy nie stawali na tym samochodzie. O, chyba tam twój stary hunter.
Jeszcze następny. Serio?
Nie wiem, wydawało mi się. Chyba idę przed siebie po prostu.
No, nie ma co.
Się zastanawiać.
O, Mołotow. <laughs> Chyba czas na mój <laughs> jeden z ulubionych żartów.
Czy tak deski?
Nie wiem, czy to...
<laughs> To samo.
<laughs>
<laughs> O kurde, ile dobra.
Tak? To zdecydowanie nie zostaje.
Nie!
A!
Mr. Smoker! <laughs> Straszy.
Chyba straszny jest, jak jakaś macka do ciebie leci.
Ellis, come on, man.
O.
Reloading. Okay. Gotta find me some
Kurna, zombie są kuloodporne!
No, może nie. Żygi. Breakfast.
O, twoja stara witch słyszę.
Oh man, you think she's crying 'cause she got left at the altar?
Będę szukać drzwiami.
Co? Bań.
O, ej. Wiedźma. Kurwa, wiedźma.
Już?
Tak.
Co jest? Może się jak...
Zostało...
A szkoda gadać.
Czego ty się spodziewałeś? Dostała mołotowa. Znaczy wybuchła beczka. Podpaliła się, dostała z granatnika. Jak ci czarni.
I seryjkę z SMG.
O!
Jak ja czasem żałuję, że też to nie nagrywam.
A mi możesz jeszcze włączyć.
Co tak sobie się tak, że się wysadził, nagle lecisz. Naprzód.
A więc co ci nie przeszkadza w włączeniu?
Miejsce na dysku. Miejsce na dysku mi przeszkadza.
God damn it. Can't believe this. Ain't no shame in getting some help.
Hey, check the tents.
Thanks. You pick me up.
O ty, Panter?
Hunter. To boomer.
Guns here.
Chyba boomer. Boomer!
Czekaj, biorę... O, biorę łoma.
If I go, you guys are gonna miss me.
Wiesz desk.
Nie powiedziałem łoma, tylko łoma.
<laughs> Jeden chuj.
A bo to koniec przecież.
Sprawdźmy.
Safe house back here.
Hello. Uzi.
Ja mam nadal granatnik.
Can you see a damn thing here?
Muszę ratować.
Na znowu brak odpowiedzi. Left 4 Dead.
A, największa liczba zabitych.
Okay. A ja mam największą liczbę spalonych.
<laughs>
<laughs>
A czego? A?
Rodziców deski. Dobra, uspokój się. <laughs>
<laughs> Sorry, moje prawdziwe ja się odzywa.
Oh, I keep hoping we drive to a place where there aren't any more zombies.
A dlatego masz najwięcej zabitych bronią wręcz. Bronią wręcz.
I just keep hoping I wake up every day.
Man, I keep hoping we find an open burger tank.
Okej.
Whatever.
Wiko.
Dobra, jebać to Left 4 Deada. Dobra.
<laughs> Znaczy jebać na jebać.
There's a street up there.
Ale się zarobiście brak odpowiedzi, ten zombiak, który one-shotuje od katany.
No. Ah. Ale mam czerwony ekran, ja pierdolę.
Nie, dosięgnę go.
Heads up!
Dosłownie jakbyś...
Oj, czarnego przyciąłem!
<laughs> Mam tak czerwony ekran, że to wygląda, jakby robiło się mi te podczas orgazmu.
Careful now. Boomer.
Wait, nie, nie idź tu.
O, twój stary boomer! Okej.
Wait!
Nie, o tu dalej jest!
A! Chyba dostałeś z granata, wiesz?
Co nie widzę. No, macham kataną przed siebie. Jak to się oberwie, to nie moja wina.
U, adrenalina.
I live.
To chyba oznacza, że coś strasznego się stało.
Nie, astma.
O, tank! O, jak się stąd wydostać?
Czy ja dostałem z kamienia? Nie ja. A, nie żyję.
On się żyje.
Get out of the street!
Bitch.
Reloading!
Move!
Czemu on zrobił jakiś kamikadze?
A myślę, że to dziecko.
<laughs> Trafiłeś katanę.
<laughs>
A!
You take another weapon.
Mam cię! Masz szczęście, że nie postanowił użyć granatnika. <laughs> Żyjesz tylko dlatego, że ci pozwoliłem.
Tak. Chodzenie przed siebie i urywanie głów to są moje klimaty.
To są moje ulubione klimaty. Przypominają mi o pracy mojego dziadka.
Okej.
Pay attention, there's a hunter around.
Hunter?
Bad time for a smoker.
Okay. O! Pancer! O, ale odleciał.
O, tam.
O! Charger!
O!
O!
<laughs> Ups.
<laughs> Charger. O, ładno, ile mam HP przy ciebie?
<laughs> Upsi. No, mówi się trudno.
Chyba zażarłem tyle pigułek, że więcej niż jego matka antykoncepcji deski oczywiście.
<laughs> Chyba pół materiału to jest na razie obrażanie deski.
No i co, źle?
Nie.
No właśnie, gdzie mamy iść?
Ale chyba na prawo.
Tutaj. Chodźcie tutaj. A, bo nie!
Kurwa. Nara, jebać to. Oh shit, nigga. Nie idź! Musiałeś zraszować na ten dół.
Tak.
Tak? Musiałeś.
Musiałem.
To bardzo źle.
Bitch.
A gdzie mam uciec? Już gdzie jest ten?
Pas.
No, dobra. Leczenie.
Orku.
Ktoś mi wyjebał z granatnika, więc muszę się leczyć.
Ciekawe, kto to był, wiesz?
Why is everything historic always so goddamn filthy?
Jakiś idiota jebany.
That zombie's got something, kill it.
O! Apteczka.
Healing.
Czekaj, Mati.
All right, now I'm back.
Speedrunuję palgumę.
Got pills.
Mam jeszcze 9 pocisków. Moim początkowym celem są zombiaki.
O kurna, to czas miejsce.
That was well spent.
Ale to nie oznacza, że kilka może przypadkiem cię trafić.
<laughs> Ale kilka musi jeszcze zachować dla czarnych.
Prawda? Wiesz? A więc tak się czuje deska. Nic nie widzę.
Seriously, I'll pay any one of you $1,000 right now.
A to jest wiedźma, ty, ba.
Think about that.
Serio?
No po. Kurwa, to nie ja.
<laughs> Przytankowaj hita. Raz. Dwa.
A, to już.
Yep.
Kurna, pomyliłem targety i w czarnych zacząłem strzelać.
<laughs>
I'm going to patch myself up.
Oh my god, how much to censor. A tak naprawdę kurwa nie wiem, czy to zostało.
Mówiłem ci, kurwa, tyle razy już robię. Kurwa, nie strzelaj do mnie z tego granatnika.
Ups. No mówiłem przecież, że przypadkiem.
Get ready to run. Ammo here. I hit it.
No, na serio, mogę się trochę poczekać.
No.
No.
Keep moving.
Strzelamy.
Jak w Katyniu.
We need to find a ladder.
Ale się cieszę, że jestem jeszcze małym youtuberem. Nie jestem youtuberem, jestem gównem na razie. I nikt nie zna nawet tego kanału. Skończyło mi się, a w granatnikach jesteście bezpieczni już. Przynajmniej ty.
No poczekajcie, bo reloaduję.
I mamy przejść przez tutaj.
Tam.
O, Hunter gdzieś jest.
Nie widzę, że to.
A, tutaj jest Hunter.
Już nie.
Był Hunter.
Dostał seryjkę i się złożył.
Jak na katy. A! Straszne. Uuu, scary.
Can somebody wait up? I gotta heal.
Lecz się, żeby te czarne śmieci nie wzięły apteczki.
Dobrze. Jeszcze mi zamknę drzwi przed ryj.
What? It is good day to kill.
Są
Niggas. Ile minut? 17.
A już dwa safe house'y? Jo, pierdziele.
Chyba speedrun. Czy naboje wybuchowe działają na granatnik?
Na co? Miałoby nie działać? <laughs>
Czy efekt wybuchu się stakuje?
Nie wiem, zapytajmy Niemców.
<laughs> Niemcy to największy pizd. Bo narzekały na to, że jakaś strzelba jest zbyt OP. I kazali ją zbanować.
Gibbs car?
Yeah, you got that right.
How'd she handle?
I pulls a little to the left.
Honestly, I'm more of a...
Sooner we get these cans, the sooner we get back with Jimmy Gibbs Jr.
O, teraz najlepszy...
Ups. Upsi dupsi.
To jest najciekawszy moment. Zbieranie paliwa do jebanego samochodu.
A nie do generatora?
Do jebanego generatora. <laughs>
Parara, pa, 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 para.
Ale tutaj pipe bomba byłaby zbawieniem.
Mam pipe bombę.
Masz?
No.
No to na razie nie rzucę, bo się fala skończyła.
Okej.
Heads up.
Ej, co to za odcinek bez mojego ulubionego hymnu?
Hmm?
Co to za odcinek bez mojego ulubionego hymnu?
Którego?
Oj, ty wiesz dokładnie.
Dobra, już wiem, już wiem, już wiem!
Przecież nie nagrywasz.
Nie, po prostu mówię, że nie musisz dalej mówić. Znaczy śpiewać, sorry. O kurde!
Deutschland, Deutschland, ich jest.
Nie tego, bo tank goni.
<laughs> A, bo ty tam zostałeś.
Nie wiem, gdzie on jest, strzelam. O, w mota wszedł idiota. Jak to mnie trafiło?
Zostałeś z kamienia. Mało.
Dobra, zatrzymam pigułeczki i idę dalej.
Here you go.
Egzekucja jak normalnie.
Hey, got a can.
Kurna, daj mi to paliwo.
Weźmiesz?
I myk z paliwa.
Może być z paliwa?
Masz no z prawego.
To co fucking lie.
Co kurna, nie?
Nie. To mnie tego nie ma.
Reloading here.
Kropek chyba.
A, bo ty masz zakładam bicie na lewo.
O, czekaj.
Na prawy przycisk.
Co? No, walka wręcz na prawym mam. O, tu jest.
Ja nawet nie mam tego zbindowanego.
A, no. A to wiecie. O, smoker, nie łap mnie! Smoker.
O, fala teraz jest.
Ja dalej nie mam pipe bomby. Bardzo bym ją chciał mieć.
Ja ciągle mam.
Jak mam się tam przedostać? O, Hunter! O, jak miło, że mnie złapałeś.
Jak chcesz, jak chcesz, jak chcesz. Aaaa!
Co? <laughs>
Ale dostałem romowanie.
Tego się tak wydarłeś.
No bo złapał mnie charger.
<laughs> Się zastanawiałem, co się stało. O, Spiterka, no, chciała na mnie narzygać, a jej naplułem do ryja. Właśnie nie czekać, Spiterka by tego nie lubiła. I don't go.
A nam to by chyba NG-wało. Wiesz?
No.
<sighs>
Careful, smoker.
Gdzie jest smoker?
O, defibrylator. Dalej chcę tą pipe bombę dać.
The Billy. Oh fuck!
Co jest? O, słyszę, dobra. Słyszę.
O nie! Jeszcze czar!
Gdzie on jest?
Jakiś skurwysyn skacze. Jeszcze tabletki.
Gdzie jest tank?
Dwóch!
O! Dwóch? Jeden nie żyje, drugi został.
Dalej, został jeden. O, o.
Wow, on się do mnie wspina!
O, charger.
Czarny nie żyje. Nie, nie blokujcie mnie!
Ofa.
Epilepsji zostaję. Zostanę, sorry.
Dobra.
Dobra, czas podnieść naszego kolegę.
Nigga.
Naszego kolegę białoskórego.
<laughs>
Więcej defibrylatorów. Ja ci kurwa bomby dwa zabiję.
Wiesz, jak najlepiej upiększyć w salonie mody czarną osobę?
No.
Pomalować ją na biało.
Spodziewałem się tego troszeczkę.
<laughs> Dać mi wodę. Nie!
Dobra. Adrenaliczka.
Boomer.
Salineczka, szybciutka. Dobra. Z adrenaliną lecę tankować.
<laughs> Kokiniu.
Przyleź mi tutaj. Jak możesz. No jest to co widzę, z tego co słyszę, raczej to nie możesz.
No trochę. Jestem zajęty trochę śmiercią.
Jest zajęty umieraniem, rozumiem. Cześć, mordeczko. Myk z paliwa.
Siema. O nie!
Co?
A nigga just jump on me.
Daj mi to paliwo. No daj mi to paliwo! No co zrobię, dobra.
Dlaczego on kurwa lewituje?
Ty, gdzie ty jesteś w ogóle?
Przy generatorze.
<laughs> Ale co tankowo. Ty w ogóle pana to. She needs some milk.
Tank idzie, wiesz?
Ja widzę. O, już nie żyje.
Ale egzekucja.
Dawaj mi jeszcze jedno paliwo, znowu muszę zrobić she needs some milk. Czekaj.
But... A wiesz, co ja myślę, że potrzebuje ona? Silnica D.
Poczekaj, mam pomysł. Pipe.
Już tutaj pipe bomby. Ała.
Czy ty wszedłeś w pipe bombę? <gasps> Nie!
Pipe bomba! Co?
Reloading. First aid kit here.
Teraz dawaj, bo odcinek nie może mieć 40 minut.
<laughs> Nie wiadomo skąd to wiesz, nie?
<laughs>
Jeszcze pipe bombę rzucę. Łapcie.
Ty masz pipe bombę?
Jest I do.
Krętaj tu.
Nie!
Mam nadzieję, że jesteś w jednym pokoju z Chargerem.
Nazwij ten odcinek One Charger, One Room.
<laughs> Mam ciekawą miniaturkę.
<laughs>
Mam bardzo zabawną miniaturkę chyba.
Jest, udało się. Wow. Nie zajęło nam tyle, ile poprzednia mapa.
No.
Jej!
Ej, to tyle?
No tak.
Tylko 3? Ty...
Tak, tutaj są tylko 3.
O Jezus Maria. Dziękuję! Dlaczego wcześniej nie mówiłeś mi, żeby nagrać?
<laughs> Wiesz co, nie wiem, czy pamiętasz, ale jak wrzuciliśmy pierwszy odcinek, to ja ci mówiłem od razu po tym, żeby nagrać.
<laughs> Nie przypominam.
<laughs>
Zabitych bardzo wręcz 117. Bo odpaliłem to kurwa rage'a i chuj. Zabitych ludzi.
O, zabiłem najwięcej specjalnych. <laughs> A nie, to zabiłeś najwięcej specjalnych.
Najwięcej, jedyne czego mogłeś zabić najwięcej to specjalnych dzieci.
<laughs> Najmniej przypadków ognia przyjacielskiego, czemu ty miałeś najwięcej?
Najmniejsza celność. 9%. 9% celności. Ja pier...
<laughs> No to co, następny film za rok.
No.
<laughs>
<laughs>